Dobra, nagrywam dla was ten film trzeci raz, bo próbowałem już tyle razy. Pozdrawiam Olka i Bixera. Dzisiaj będziemy sobie grać showdowny. W ogóle dostałem 10 ticketów za tego, za Fight of the Boss. Zagramy Szelką Showdown, czyli starcie solo. Nie wiem czemu, ale bardziej wolę angielski. No i to jest... Nie wiem, jakoś tak super, ekstra, hiper się nie cieszyłem, jak dodali ten angielski, nie? Bo nie wiem nawet czemu. Po prostu Ruda ciocia. Szelka, która się nazywa Ruda ciocia. Fajnie. Szelka na albo ósmy, albo na dziewiąty, to było super ekstra mega. No walczę w sensie. To nie wiem. Ja pierdzielę, jaki dzban. Dzbanie, idź stąd. <laughs> Nie, zaraz tylko sobie się chwilę wychilluję i już mogę go dojechać tak naprawdę. Mam trzy power cuby. Dobra, właśnie ulta. Tak, ja was tam po prostu go dojadę. Nie, ona ma już ulta. To może być trochę ciężkie, ale nie. Jak ona tak nie ogarnia i się kampić nie umie, to po prostu ja bym się ukrył za tym kaktusem, nie tylko że ona tego nie rozumie i zostaje wtedy. O! O! Do strefy ją! Nie myślałam, że do strefy ją. Wiecie. Trochę. Zobaczymy, czy przeciwnik jest daleko, proszę. Tak. Czyli przeciwnik jest tam w tych krzakach. Nie, Barley. Który ma 11. Nie było. Ten typ mnie wziął z drugiej? Znaczy, Boże, robot wziął mnie z jednej, a Barley z drugiej. To wyjście nie było, ale i tak dobrze poszło. Darylek grany. Myślę, że jeszcze zagramy jeden mecz sobie tą Poco? Nie, Poco to są takie średnie. Colt. Słuchajcie, ten telefon to jest taki nieudany bumerang trochę, bo ten jakiś debil, który się nazywa Sergiusz, rzucił mi go z 3 metrów na beton, nie? Połamał, nie połamał, tylko zbił mi całą szybkę. Nawet z tym takim tym, z tą taką obudową jakby, no, w sensie nie obudową, tylko w razie jak były takich upadków, nie?
Jak to się nazywa? Taka szybka, taka ochronna, wojskowa. Nie? I nawet ten jest spadł. Ten pierwszy. To jest na beton ten. Bo jak on miał telefon, to był taki murek, nie? Powiedział, ten, ty skoczysz i złapiesz w locie telefon, nie? Ja mówię, kurna, co ty robisz, nie? I rzucił mi ten telefon, a okazało się, że tam był beton i mi na beton rzucił. W ogóle tak naprawdę nie miało być dzisiaj odcinka, ale nawet nie powiedział, że mogę was, Olek, nie mogę cię nazwać moim widzem. Oglądasz mnie, czy jesteś moim widzem tak naprawdę, więc... Oni mi powiedzieli, ten, Olek do mnie zadzwonił i powiedział takie, panie, nagrasz pan dzisiaj odcinek z Brawl Stars? Ja mówię, no spoko, nie, ale kiedy? No on mówi tak, no, po 8, nie? No to ja mówię spoko. No i nagrywam. 4 minuty już poszły. Nie, ja myślę, że jeszcze zagram sobie bólem jedną gierkę. Potem Poco i kończymy odcinek. A ja napiszę w komentarzu jaka gierka ma być na kanale. Czy Brawl Stars, czy Minecraft? Zobaczymy. XD, nie wiem. Nieważne. Bull typowy frajer camper. 16 level wbity, to trochę równe. Plus 2, ale o, ne, new, a nie nev. <laughs> Co się zmieniło? Co fre? A new, że nowa oferta. No to opłacalna. Skoro będą na przykład 2 megabox. To wtedy było pewnie value razy 4. Ale nie, i tak opłacalne. Tutaj chwila. Nie, ale szkoda. Na przykład taką piosenkę, że patrzcie. Jezus, jaki lag. Że patrzcie. O kurna, nie! Nie, tego nie było!
Że wchodzicie i patrzcie, tutaj macie tyle gemów w dwóch pakietach, żeby wam starczyło na tego Crowa, nie? To by było spoko. Tylko żeby na to poszło dużo pieniędzy, ale dla niektórych youtuberów to jest nic. Dobra, gramy teraz jeszcze jedną gierkę Poco. Jak się wyrobimy do... i nie będzie wtedy 8 minut, no to szybko muszę umrzeć, to wtedy zagramy jeszcze jedną. Albo nie, zagramy po prostu jeszcze jedną gierkę. Niezależnie, czy będziemy ostatni, czy pierwsi. No dobra, ten Karl dał mi na szczęście święty spokój. O, dzięki. Dzięki. Ja sobie... Dzięki. Nie wiem, czemu atakować mogłem. No, ja bym go już dawno zabił, nie? Ale się teraz zesrałem, nie? Ult mnie uratował. Znaczy... Z mojego srania bym nie uratował akurat, bo jak ja sram, to 3 godziny i nawet tabletki na ból dupy mi nie pomogą. Na niego! No elo! Kurna. Dlatego nie lubię Poco, bo mały damage ma. Mały damage. Elo, elo, elo! Daj mi ulta, dzięki. No dobra, Rosa, weź go, kurna, już umrę sobie od tego bota. No, El Primo mnie zabił. Dobra, jeszcze jedna gierka. Plus 4 pucharki, nie jest źle. W ogóle, chyba w ogóle na tym odcinku nie miałem na minusie. To teraz, żeby stracić, zagram sobie... Albo nie, otworzę sobie skrzynkę. Jessie El Primo. No, nim sobie zagram. I ostatnia giereczka dzisiaj. W ogóle dawno El Primo nie grałem. Zobaczymy. O, jakiego buffa dostał. Teraz ma taki jakby trochę lepszy moim zdaniem zasięg niż wcześniej, że taki maluteńki był. Ale nie, teraz ma trochę chudszy ten zasięg, ale Piper bliska. To będzie 30 lat tak nawalała. Piperka kurna na blisko ze skrzynką giga. To wygra. Piperka na blisko czy skrzynka? Oczywiście, że Piperka na blisko. Bo mi nic nie może zrobić przecież. No już ja straciłam. 3.
No. No to więc jeśli wam się podobało, to spoko. Jak nie, to trochę gorzej, ale i tak fajnie, że powiedziałeś mi, Olek, żebym nagrał, bo dawno nie nagrywałam, no to no cześć, no już to wrzucam, nie?